Podcast Słowem o biznesie. Odcinek trzynasty. Jak skutecznie podsumować rok? Pod koniec grudnia ludzie zwykle robią plany na kolejny rok. A ja uważam, że fajnie jest spojrzeć w tył, zerknąć na całe dwanaście miesięcy z lotu ptaka, podsumować, zadać sobie dobre pytania. To bardzo ważne, żeby one były dobre. Odpowiedzieć na nie bardzo, bardzo szczerze, bo jaki jest sens robienia podsumowania, jeśli człowiek sam siebie oszukuje, i wyciągnięcia wniosków. Ja bez tego nie rozpoczynam planowania na kolejny rok. W zeszłym roku nie zrobiłam takiego podsumowania, natomiast ten rok koniecznie prosi się o podsumowanie i takie podsumowanie będę robiła. Pomyślałam, że przy okazji nagram właśnie ten odcinek, żeby pokazać Ci, jakie pytania ja sobie zadaję, kończąc mój rok biznesowy, i może zainspiruje Cię to do tego, żeby również zadać sobie kilka pytań, bo może właśnie one mogłyby Ci podpowiedzieć i zrozumieć, jak działasz, co można ulepszyć i jak zaplanować jeszcze lepiej przyszły rok. Odcinek o planowaniu przyszłego roku będzie na pewno osobno. Nie chciałam łączyć tych dwóch rzeczy, dlatego że mimo wszystko samo podsumowanie jest dość obszernym procesem i wydaje mi się, że tak samo ważnym jak planowanie następnego roku, ponieważ bez zrozumienia tego, co się wydarzyło, często trudno jest przejść do fajnego planowania kolejnych miesięcy. Jeśli tylko wpiszesz w Google podsumowanie roku albo pytania dotyczące podsumowania roku, na pewno znajdziesz mnóstwo, mnóstwo wpisów na blogach, portalach i ogromną ilość poradników, jak to robić, w jaki sposób zadawać sobie te pytania. Ja niestety nigdy nie trafiłam na taką listę, która w pełni zadowalałaby mnie konkretnie i moje potrzeby, zarówno biznesowe, jak i rodzinne. Zatem z wielu, wielu różnych miejsc zaczerpnęłam inspirację i powstały moje pytania, z którymi właśnie dzisiaj do Ciebie przychodzę. W pierwszej kolejności zachęcam Cię do tego, żebyś zerknęła sobie do celów, które postawiłaś sobie na ten rok. Jeśli w ogóle nie miałaś takich celów, no to faktycznie nie jesteś w stanie zrobić tego pierwszego punktu, bo traktuje on właśnie o tym, czy udało się te cele zrealizować i czy pamiętasz, jakie te cele były. Ja zwykle wracam do notatek z początku roku i sprawdzam, jak mi poszło. Biorę trzy główne cele, które sobie założyłam i szczerze sobie odpowiadam na pytanie, czy udało się je zrealizować. Nie martw się, jeśli nie możesz zrobić pierwszego punktu, to nie żadna tragedia. Możesz spokojnie przejść do kolejnych pytań, ponieważ tam dalej będą takie rzeczy, na które spokojnie będziesz mogła sobie odpowiedzieć bez żadnego stresu i na pewno z ogromną refleksją i zastanowieniem. Do tego Cię zachęcam, żeby przede wszystkim być szczera sama ze sobą, bo to jest niesamowicie ważne. Tylko dzięki temu będziesz mogła wyciągnąć sensowne wnioski i będziesz mogła zaimplementować te wnioski do planu na przyszły rok. W przypadku, kiedy Twoje cele zostały osiągnięte, zachęcam Cię do tego, żebyś się zastanowiła bardzo dokładnie, co lub kto pomógł Ci osiągnąć właśnie te cele. Dlatego, że najczęściej jest tak, że nasze cele osiągają się z innymi ludźmi. Nie osiągamy ich sami. I fajnie jest wiedzieć i docenić przede wszystkim tych ludzi, którzy nam w tych celach tak bardzo pomogli. A jeśli nie udało Ci się osiągnąć tych celów, bądź któregoś z nich, to również zastanów się, dlaczego tak mogło się stać, przez co tak się mogło wydarzyć i czy była jakakolwiek sytuacja, osoba bądź wydarzenie, które spowodowało, że to się nie stało, że nie mogłaś osiągnąć właśnie tych celów. A może mogłaś zrobić coś lepiej? Co mogłaś zrobić lepiej? Czy akurat konkretny cel nie poszedł tak dobrze, bo mogłaś trochę więcej wysiłku włożyć w realizację tego celu? Zastanów się nad tym też bardzo dokładnie. Przejdźmy do pytań, które możesz sobie postawić nawet w przypadku niezaplanowanych celów. I takim pytaniem na pewno jest pytanie, czy planowałam swoje działania. Bo można je planować, a można lecieć na spontanie. Ale wtedy cele osiąga się nie tylko trudniej, ale też w stresie, w takim napięciu, a to może nie być dobre nie tylko dla naszego biznesu, ale również dla rodziny, dla zdrowia i dla całego otoczenia. I tu wchodzi pytanie, którego ja właściwie trochę nie lubię, ale ono jest dla mnie mocno otwierające oczy. Dlaczego nie planowałam? No dlaczego? Czy to takie trudne zaplanować sobie sensownie dzień, a potem się tego trzymać? Na pewno osoby, które są podobne do mnie, czyli mocno charyzmatyczne, spontaniczne, takie bardzo szalone i wewnątrz takie niespokojne duchem, mogą mieć trudności z planowaniem. Ja właśnie tak mam. Dla mnie planowanie jest ogromnie trudne, ale wiem, że jest niezbędne przy ilości rzeczy, którymi się zajmuję. I pytanie o zarabianie.
Osiągnęłam cel finansowy? A czy go w ogóle sobie założyłam? Udało się zarobić te pieniądze, o które mi chodziło? Kolejne pytanie należy do tych trochę niewygodnych, zwłaszcza dla tych osób, które jak ja trochę są pracocholikami. Czy udało mi się wypocząć? Czy byłam na wakacjach? No cóż, byłam na wakacjach. Nie wiem, czy udało mi się tak super wypocząć, dlatego że ja mam dosyć duży problem z odpoczywaniem. Chyba trochę nie potrafię odpoczywać. Odpoczywam tak bardzo aktywnie, że <laughs> po powrocie z wakacji bywam zmęczona. Na pewno fizycznie zmęczona, bo psychicznie myślę, że udaje mi się odpoczywać. A ty? Jak tam z twoim odpoczywaniem w tym roku? Jesteś zadowolona ze swojego wolnego czasu i tego, jak go spędziłaś? W podsumowaniu roku nie może zabraknąć takich pytań, które dotyczą rodziny oczywiście. Czy dobrze dogadywałam się z mężem, partnerem, chłopakiem? Czy wystarczająco dużo czasu poświęciłam własnym dzieciom? I nie tylko czasu, ale też uwagi. Czy nie musiały prosić mnie o podniesienie głowy z nad komputera? Tu muszę zaznaczyć, że tego typu pytania bywają niewygodne, zwłaszcza dla osób, które faktycznie bardzo dużo pracują i mają ogromny problem, żeby być obiektywnym w odpowiadaniu na takie pytania. Dlatego, że chcemy być dla rodziny, chcemy być ze swoimi bliskimi, ale praca czasem tak bardzo nas wciąga, że okazuje się, że nie potrafimy tego zrobić tak, jakbyśmy chcieli. Bardzo jestem ciekawa, jak ty odpowiesz na te pytania. Ja ze swoich odpowiedzi nie jestem w stu procentach zadowolona, ale wiem, że to jest właśnie kolejna rzecz, nad którą będę pracowała w przyszłym roku i ufam, że będzie dużo bardziej efektywnie. Kolejne dwa pytania dotyczą osób, które nas otaczają. Nie tylko przyjaciół, ale też takich osób, które może nie do końca są nam życzliwe. Zatem zastanów się, komu zawdzięczasz dużo w tym roku. Kto ci pomógł, kto cię wspierał, kogo możesz wpisać na listę jako osobę, dzięki której na przykład coś osiągnęłaś, albo czułaś się lepiej, albo w ogóle masz poczucie, że bez tej osoby ten rok nie byłby dobry. Jeśli wypiszesz takie osoby, którym jesteś wdzięczna, nie zapomnij podziękować. To jest bardzo ważne i na pewno zrobi im się niesamowicie miło. Mnie by się zrobiło. Nie zapomnij też o tych osobach, które być może nie były życzliwe dla ciebie w tym roku. Takie osoby bywają w naszym otoczeniu i jeśli nas bardzo męczą, to może warto zastanowić się nad ograniczeniem kontaktów z taką osobą. No bo po co utrzymywać kontakt z kimś, kto jest dla nas kompletnie niepozytywny i powoduje, że gorzej się czujemy?
Jedno z moich ulubionych pytań to to, czy wyszło mi coś w tym roku takiego super, czego nie planowałam. Jeśli w ogóle nie planujesz, okaże się, że na tej liście możesz mieć bardzo dużo punktów i to jest akurat fajne. Myślę, że w przyszłym roku będę starała się zapisywać takie rzeczy, które były super i były dla mnie niespodzianką, w dodatku pozytywną, bo wtedy przy tym punkcie w następnym roku nie będę musiała się długo zastanawiać i będę miała gotową odpowiedź. Wcześniej było o odpoczywaniu, a teraz czas na te rzeczy, które zrobiliśmy dla siebie. Jak bardzo dbałam w tym roku o siebie, a ty? Co zrobiłaś dla swojego ciała? Chodziłaś do kosmetyczki i do fryzjera regularnie, tak jak chciałaś? Albo może na jakieś fajne zabiegi? Mm, ja jestem dość zadowolona z tego roku, jeśli chodzi o te kwestie. Zrobiłam dla siebie dużo i nie miałam wyrzutów sumienia. Wow, to już jest naprawdę duży sukces. No i co dla swojego wnętrza zrobiłaś? Czy miałaś czas na to, żeby pójść na spacer, trochę podumać, poczytać fajną książkę? Jak to z tym czasem było w tym roku? Jesteś zadowolona? Zauważyłam, że przeplatam te pytania stopniem trudności. Raz łatwiejsze, raz trudniejsze. No to teraz czas na trochę trudniejsze. Ile razy w tym roku zgodziłaś się na coś, czego właściwie nie chciałaś? Zgodziłaś się zrobić coś, co było dla ciebie niewygodne? Zastanów się nad tym, ile razy tak się stało. Wtedy, kiedy się decydujemy na coś takiego, to potem jesteśmy sfrustrowane, jesteśmy złe, no ale na kogo? Trochę same sobie jesteśmy winne, dlatego że tutaj brak asertywności powoduje, że czujemy się gorzej. To doskonałe przejście do kolejnego punktu z naszej listy dotyczącego szanowania siebie. Nad tym punktem nie będę się bardzo długo rozwodzić. Uważam, że jest on niesamowicie osobisty i zostawiam Cię z tym punktem trochę sam na sam. Pracowałaś w tym roku nad jakimiś nawykami? Bo ja tak. I niestety poległam. Chciałam wyrobić w sobie nawyk codziennego czytania przed wstaniem z łóżka. Niestety nie udało mi się to, dlatego że jestem nocnym markiem, długo siedzę, a potem wstaję na ostatnią chwilę, no i muszę już biec. Za to przesłuchałam dziesiątki audiobooków, które uwielbiam, jeżdżąc samochodem, w dodatku w języku angielskim, więc z tego jestem bardzo dumna. A ty wolisz słuchać czy czytać książki? Bardzo jestem tego ciekawa. Myślę, że tutaj tryb życia ma ogromne znaczenie, no i to, czy dużo czasu spędza się w podróży, tak jak ja. Dla mnie słuchanie jest po prostu wygodniejsze, chociaż uwielbiam czytać. Pytanie o najważniejszą książkę w tym roku nie jest łatwe, Ale też długo nie musiałam się zastanawiać. Znasz taką autorkę Brené Brown? Ja ją uwielbiam. Połykam wszystko to, co ona produkuje, natychmiast i nie mogę doczekać się kolejnej książki. W tym roku była to Potęga Wrażliwości. Niesamowita lektura. Nawet nie będę jakoś specjalnie jej streszczać ani tobie o niej opowiadać. Powiem tylko, że postrzeganie wrażliwości zmienia się o trzysta sześćdziesiąt stopni po tej książce. Jeśli masz wolne moce przerobowe, to zachęcam Cię, żeby poczytać albo posłuchać tej książki. W Polsce książka ta została wydana pod tytułem Z wielką odwagą i ma bardzo różne recenzje. Także zastanów się, zanim sięgniesz, ale ja bardzo Ci ją polecam. Za to w tym roku nauczyłam się wielu nowych rzeczy. Naprawdę uważam, że to był obfitujący rok w nowe umiejętności dla mnie. Jest ich dosyć dużo, nie będę ich tutaj wymieniać, bo nie ma to sensu, ale takie pytanie sobie też zadaję. Ono jest świetne, bo pokazuje, że człowiek właśnie się rozwija, idzie do przodu i jest coraz lepszy. W podsumowaniu roku nie może zabraknąć pytania dotyczącego najbardziej szalonej rzeczy, którą się zrobiło w danym roku. I ja takie rzeczy mam. Udało mi się machnąć zaawansowany kurs nurkowania, no i z tego jestem niesamowicie dumna. To nie było proste, bo schodzenie głęboko na ponad dwadzieścia metrów napawa trochę takim lękiem przed zrobieniem sobie krzywdy, no ale poszło super. Więc no cóż, to na pewno było trochę szalone. Patrząc na wszystkie dwanaście miesięcy, staram się również wybrać najgorszy miesiąc w roku, czyli taki, w którym mój biznes nie poszedł tak dobrze i wypisuję sobie, dlaczego tak mogło się stać, oraz najlepszy. I też konkretnie wypisuję sobie czynniki, które miały na to wpływ, ponieważ dzięki temu będę mogła lepiej przygotować się do następnego roku, zaplanować te rzeczy, które poszły dobrze i wyeliminować te, które spowodowały, że konkretny miesiąc stał się właśnie tym najgorszym. W zeszłym roku nie było tego pytania na mojej liście, ale teraz już jest. Mianowicie, jak długo i w jaki sposób spędzam czas na social mediach. W tej chwili bardzo łatwo na wielu telefonach można sprawdzić już czas, który spędza się w mediach społecznościowych. Ja monitoruję to, a wręcz ustawiam sobie limity, w których muszę się zmieścić konkretnego dnia, dlatego że kiedy podliczyłam sobie dokładnie ten czas, trochę mnie to przeraziło. To taki kubeł zimnej wody na głowę, ale na pewno każdemu się przyda.
Nie każda z nas jest pracodawcą, ale jeśli jesteś pracodawcą, to to pytanie warto sobie postawić. Jaka byłaś jako szef? Czy byłaś dobra? Czy motywowałaś pracowników? Czy chwaliłaś pracowników? Czy doceniasz ich pracę również finansowo? Czy potrafisz stworzyć taką atmosferę, że będą chętnie przychodzić do pracy i będą chcieli z tobą pracować? Dobry zespół i zaangażowany pracownik to połowa sukcesu, a może nawet więcej. I przechodzimy do dwóch ostatnich pytań naszego podsumowania. Jaka była najbardziej stresująca sytuacja w tym roku dla Ciebie i dlaczego? Spróbuj się zastanowić nad tym, ponieważ y, można z tego również wyciągnąć niezłe wnioski. Ja trochę byłam y, zdziwiona efektem tego pytania i mojego zastanawiania się nad nim, ale to chyba dobrze. Już wiem, czego uniknąć w przyszłości. Na sam koniec zadaję sobie moje ulubione pytanie. Co spowodowało największą radość w tym roku? Na to pytanie można spojrzeć dwojako, bo zarówno biznesowo, jak i prywatnie. I dobrze jest odpowiedzieć sobie na nie bardzo szczerze. Masz może taki problem jak ja, że trudno ci się cieszyć z własnych sukcesów? Jeśli tak, to to pytanie może okazać się trochę trudne, ale też dające ogrom satysfakcji. I tego oczywiście Ci życzę przy tym pytaniu. Wyobrażasz sobie, że zrobiłyśmy razem dwadzieścia sześć punktów? dwadzieścia sześć pytań i dwadzieścia sześć odpowiedzi. Myślę, że fajnym pomysłem byłoby wydrukowanie sobie tych wszystkich pytań, wzięcie długopisu i chwila spokoju tylko i wyłącznie dla siebie, bez osób, które by Ci przeszkadzały, bez telefonu, bez komputera i możesz zastanowić się nad tymi pytaniami tak głęboko, jak tylko potrzebujesz i potrafisz i zobaczysz, jaki będzie efekt. Jestem przekonana, że będziesz zadowolona i będziesz chciała takie podsumowanie robić już co roku. Ale żeby zrobić takie podsumowanie, nie będziesz musiała za każdym razem odsłuchiwać tego odcinka. Mam dla Ciebie niespodziankę i prezent. Na stronie tego odcinka będą notatki do pobrania i jest to dwadzieścia sześć pytań, na które możesz sobie odpowiedzieć, możesz je pobrać, wydrukować i zrobić to w każdym momencie najbardziej odpowiednim dla Ciebie. Tylko nie zwlekaj za długo, dlatego że już w następnym odcinku zajmiemy się planowaniem przyszłego roku. Jeśli znasz jakąś kobietę, której takie podsumowanie przydałoby się bardzo, to zaproś ją do odsłuchania tego odcinka, a na pewno będzie Ci wdzięczna za to. Tak jak ja jestem wdzięczna Tobie za to, że odsłuchałaś ten odcinek i że spędziłaś ze mną te kilkadziesiąt minut. Dziękuję Ci bardzo, trzymaj się ciepło i do następnego razu. Cześć!